Rób WordPressa to podcast, w którym znajdziesz inspiracje, porady i rozmowy z ludźmi ze świata WordPressa. Cześć, witam się z Wami po dosyć długiej przerwie, bo prawie rok, gdzie nie było mnie w ogóle w tym podcastowym świecie. Jakiś czas temu wyszedł odcinek z organizatorami WordCampa we Wrocławiu i to był taki, można powiedzieć, pierwszy odcinek po przerwie, natomiast dzisiaj jest taki odcinek, gdzie mogę troszkę więcej powiedzieć na temat tego, czego się możesz spodziewać i jak to wszystko teraz będzie wyglądało. Właśnie te spotkania z Wami gdzieś tam na konferencjach, na WordUpach, WordCampach uświadomiły mi to, że mimo, że nie nagrywam od dłuższego czasu, bo ostatni odcinek wyszedł bodajże w Sylwestra dwa tysiące dwudziestego trzeciego, czyli na ten moment jest to no, prawie rok, to cały czas pytaliście, czy wracam, kiedy kolejny odcinek, czemu już nie nagrywam, bo słuchaliście, no to stwierdziłem, że trzeba to tak zorganizować, aby móc z powrotem gdzieś tam być w kontakcie z Wami i móc publikować te odcinki. Plan jest taki, żeby teraz po tej przerwie publikować tak dwa, trzy odcinki w miesiącu. Myślę, że to raczej będą dwa odcinki. Partnerem podcastu oczywiście nadal jest marka cyber_Folks, od której możesz kupić domenę bądź hosting pod swojego WordPressa, a z kodem podcast pisanym przez C możesz otrzymać dwadzieścia procent rabatu na hosting WordPress, więc jeśli szukasz hostingu, no to być może jest to właśnie propozycja dla Ciebie. W produkcji tego podcastu będę miał również wsparcie. To jest właśnie pierwszy odcinek, który będzie montowała Kamila. Kamila, pozdrawiam Cię tutaj, jeśli pracujesz właśnie w tym momencie nad tym odcinkiem. To też myślę zapewni to, że ten podcast po prostu będzie wychodził, bo Kamila odciąży mnie w tych wszystkich czynnościach i w tej pracy, która pojawia się po wyłączeniu mikrofonu, a przed tym, jak ten podcast finalnie trafia do Waszych aplikacji podcastowych, jak go słuchacie. No a tam pomiędzy tym wszystkim jest jeszcze sporo takich rzeczy, o które trzeba zadbać, więc teraz z nowym wsparciem będę miał, że tak powiem, większe szanse powodzenia na to, aby dostarczać Wam ten podcast regularnie. Tutaj u mnie też, można powiedzieć, zaszły drobne zmiany, jeśli chodzi o to WordPressowe zawodowe życie. Oczywiście nadal współpracuję z White Label Coders. Tam się zmieniła troszkę moja rola. Przeszedłem na stanowisko tech leada i leaduję na tak zwanej linii supportowej, gdzie obsługujemy i rozwijamy projekty naszych klientów. I ta linia supportowa to jest naprawdę ogromna kopalnia tematów na odcinki podcastu. Także to wszystko fajnie gdzieś tam się składa, bo mam do czynienia naprawdę z bardzo różnymi przypadkami, z bardzo różnymi projektami i właśnie dzisiejszy temat odcinka wziął się z jakiegoś tam zadania, które realizowałem właśnie w White Label Coders. A w dzisiejszym odcinku zajmiemy się webhookami i takim narzędziem, jakim jest Ngrok. I tutaj będę mówił o tych webhookach z punktu widzenia dewelopera, który musi obsłużyć taki webhook gdzieś tam w swojej wtyczce w WordPressie. U mnie akurat scenariusz wyglądał tak, że musiałem obsługiwać webhooki przychodzące z MailerLite'a po to, że po zapisaniu się na przykład na jakiś tam newsletter, czy pobraniu jakiegoś lead magnetu z landinga takiego w MailerLite, WordPress musiał dostać informację o tym i ewentualnie przekazać jakieś tam dane z powrotem do MailerLite'a. Tu nie będę wchodził w szczegóły, bo one są zupełnie nieistotne z punktu widzenia tego odcinka. Nad wtyczką, która miała obsługiwać cały ten mechanizm, pracowałem na środowisku lokalnym opartym o Dockera akurat w tym przypadku, ale to nie ma większego znaczenia. Po prostu to środowisko lokalne działało na moim komputerze i oczywiście nie było widoczne z internetu, no bo było uruchomione właśnie na moim lokalnym komputerze. Co za tym idzie, testowanie tych webhooków no w takich warunkach jest niemożliwe, no bo MailerLite nie jest w stanie mi wysłać tego webhooka do WordPressa, który jest na moim lokalnym komputerze i nie jest widoczny ze świata. I zacząłem tutaj się zastanawiać, jak podejść do tego tematu, czy może robić to gdzieś na jakimś serwerze, który jest widoczny ze świata i tam to dewelopować, no ale stwierdziłem, że przecież muszą być jakieś inne rozwiązania i kiedyś słyszałem o czymś takim jak Ngrok i sprawdził się tu świetnie, bo Ngrok zapewnił mi to, że to moje środowisko lokalne jest widoczne właśnie z, ze świata, z internetu i MailerLite mógł wysłać ten request do mnie, do tego mojego WordPressa, który był hostowany na Dockerze uruchomionym na moim komputerze. Tutaj jeszcze takie małe wprowadzenie dla osób, które nie bardzo wiedzą, co to są webhooki i na czym polega zasada ich działania. No to najprościej mówiąc, webhook to jest taki mechanizm, który wysyła informację na jakiś adres U R L po wykonaniu jakiejś tam akcji. I te webhooki są używane choćby w WooCommerce, gdzie po złożeniu zamówienia czy opłaceniu zamówienia taki webhook może się wykonać i wysłać informację na jakiś zdefiniowany adres U R L. Oczywiście ten U R L no to jest cel tej naszej wysyłki, punkt, do którego wysyłamy te wiadomości, natomiast sama treść requestu, czyli tak zwany payload, zawiera wszystkie informacje dotyczące danego zamówienia. I podobnie to działa w innych systemach, choćby systemy związane z płatnościami.
które informują o tym, że dana płatność została zaksięgowana i oczywiście ta informacja musi dotrzeć do naszego WordPressa i wtedy to system płatności wysyła request do naszego WordPressa i WordPress go obsługuje. No i bardzo podobnie było w przypadku tej wtyczki, którą pisałem, tylko że tu źródłem tego requestu był MailerLite i wysyłał go do WordPressa. I żeby to wszystko połączyć, użyłem właśnie narzędzia, jakim jest Ngrok. Ngrok jest dosyć potężnym narzędziem i to, w jakim kontekście ja go omawiam w tym odcinku, to jest tak naprawdę wierzchołek góry lodowej. On ma dużo, dużo większe możliwości. Natomiast to, co też jest bardzo fajne, to ja w zasadzie po minucie na stronie ngroka, po szybkim wygooglowaniu, trzy minuty później miałem rozwiązany problem tego, że moje środowisko lokalne jest niewidoczne z internetu. Wystarczyło zainstalować ten malutki programik Ngrok. Ja akurat pracuję na Macu, więc to była dosłownie jedna linijka w terminalu i już mogłem uruchomić sobie taki tunel. Tu jeszcze jest taka zależność, że jeśli zarejestrujecie się na stronie ngroka i tam ten darmowy plan jest w zupełności wystarczający, to ten adres, który jest tworzony, jest stały, więc jeśli pracujecie kilka dni z rzędu, no to nie ma tego problemu, że dostajecie jakiś randomowy adres, na który musicie wysyłać te webhooki. Więc tutaj szybka rejestracja, szybka konfiguracja, wszystko jest bardzo dobrze opisane w dokumentacji i w zasadzie jedyne, co musicie zrobić, to określić, gdzie te requesty mają trafiać, bo różnie to się zdarza. No zwykle te środowiska lokalne są uruchomione na porcie na przykład osiemdziesiątym bądź cztery cztery trzy. Natomiast jeśli macie to na jakimś customowym porcie typu na przykład osiemdziesiąt osiemdziesiąt, no to jedyna informacja, jaką musicie podać ngrokowi, to ta docelowa lokalizacja, gdzie ten request ma dolecieć, że tak powiem, i numer portu, do którego ma być to wysłane. Enter i w zasadzie to wszystko. To oczywiście wykonujemy z poziomu konsoli i dostajecie tam informację o tym, na jakim adresie jest widoczne to wasze środowisko na zewnątrz. I co ważne, jest tam też taki jeden fajny link, który otwiera wam podgląd tego wszystkiego, co przelatuje przez tego ngroka. I szczerze mówiąc, instalując tego ngroka i odpalając ten pierwszy tunel, ja nawet nie bardzo wiedziałem, że jest takie narzędzie dostępne, że mogę sobie podejrzeć na bieżąco te wszystkie requesty, które mi przychodzą, ale widziałem, że w konsoli oprócz tych wszystkich informacji typu pod jaką domeną jest dostępny ten mój tunel i tak dalej, jest też coś takiego jak web interface i to jest po prostu adres localhost na porcie czterdzieści czterdzieści i tam widzę wszystkie requesty, które przychodzą przez ten tunel, który Ngrok tworzy między moim środowiskiem lokalnym a światem i przede wszystkim mogę sobie przeglądać wszystko, co mi przychodzi i to już było bardzo duże ułatwienie w pracy z tymi webhookami, no bo ja musiałem obsłużyć jakoś te dane i już nie musiałem sobie grzebać po dokumentacji, w jakim polu przychodzi jaka informacja od MailerLite'a, tylko widziałem dokładnie to, co wysyła MailerLite do mojego WordPressa, no i oczywiście mogłem sobie to w odpowiedni sposób obsłużyć i to już było super, tak? No bo tu już widziałem faktycznie, co przychodzi, jak te dane wyglądają, jak są sformatowane, jaką mają strukturę, ale to, co tak naprawdę mnie ucieszyło, to taki mały niebieski przycisk replay i to był prawdziwy game changer dla mnie, jeśli chodzi o pracę z tymi webhookami, bo nie musiałem wykonywać tej akcji w MailerLite, czyli zapisanie się na przykład na jakimś tam landingu na newsletter, po to, żeby MailerLite striggerował tego webhooka i wysłał to zapytanie do mojego środowiska, tylko mogłem sobie symulować to właśnie tym przyciskiem replay i dodatkowo jeszcze tu jest taka opcja replay with modifications i mogłem sobie zmodyfikować zawartość tego, co przychodzi do mnie z MailerLite'a, czyli jeśli sobie testowałem jakieś tam różne scenariusze, różne opcje, no to mogłem swobodnie sobie modyfikować te dane i symulować właśnie te requesty, które przychodzą do mojego WordPressa. Co więcej, oprócz tego, że widzę tutaj to wszystko, co przychodzi do mojego WordPressa z zewnątrz, ze świata, to również widzę to, jak odpowiada ten mój WordPress, więc debugowanie staje się dziecinnie proste, no bo jeśli potrzebuję sobie zrzucić jakiegoś, nie wiem, vardumpa czy cokolwiek, żeby zobaczyć wartość jakiejś tam, nie wiem, zmiennej tablicy, czegokolwiek, co przetwarzam podczas obsługi tego webhooka, no to bez problemu widzę to właśnie w przeglądarce, w tym panelu, gdzie mogę sobie podglądać te wszystkie requesty. Mam całą historię tych requestów, więc też mogę widzieć, jak to wszystko się zmieniało, plus jakieś takie proste metryki dotyczące choćby tego, jak szybko ten WordPress odpowiedział, z jakim kodem, nagłówki i tego typu rzeczy. Więc jak dla mnie świetne narzędzie właśnie pod kątem pracy z tymi webhookami. Niesamowicie ułatwia to i przyspiesza pracę ze względu na to, że właśnie mogę sobie monitorować to wszystko, co przepływa między WordPressem i, i światem i to, co, co zarówno wchodzi do WordPressa, jak i to, co z niego wraca właśnie do tego systemu bazowego, z którego ten webhook został wysłany, bo z reguły też system obsługujący taki webhook powinien jakoś tam odpowiedzieć w jakiś określony sposób. Oprócz kodu dwieście, z jakim powinien obsłużyć ten request, no często też jest wymagane, żeby zwrócił jakąś tam konkretną wartość. No tu też trzeba wspomnieć, że praca z webhookami jest dosyć specyficzna, no bo jakby nie patrzeć, nie mamy takiego interfejsu jak normalnie gdzieś tam, że w przeglądarce coś robimy, klikamy i, i możemy sobie obserwować, jak to działa, tylko jednak te dane przychodzą gdzieś z zewnątrz, no i nie widzimy tak naprawdę ich wykonania, bo ten status i ta odpowiedź wraca do, do tego serwera, z którego ten webhook wyszedł. Natomiast za pomocą właśnie ngroka możemy wpiąć się tak pomiędzy i obserwować sobie ten przepływ, jak to wszystko wygląda, jakie dane nam tam śmigają w jedną i w drugą stronę. No, ja się zakochałem w tym narzędziu, bo naprawdę bardzo, bardzo ułatwia pracę. Oczywiście tutaj ktoś może powiedzieć, a po co mi jakiś dodatkowy Ngrok, jak na przykład w narzędziach typu Local W P jest coś takiego, że możemy wystawić sobie tego naszego lokalnego WordPressa właśnie przez tunel na świat, no ale nie mamy już tu tych wszystkich dodatkowych informacji, o których powiedziałem, czyli całego tego logu requestów, e, możliwości ponawiania tego requestu do WordPressa bez konieczności triggerowania ich z tego źródłowego systemu, więc no myślę, że bardzo, bardzo przydatne narzędzie i tak jak mówiłem, to co poruszyłem tutaj w tym odcinku, to jest tak naprawdę wierzchołek góry, bo Ngrok jest potężnym narzędziem, ale tu już odsyłam do dokumentacji. Co najważniejsze, jest bardzo szybki w uruchomieniu, bo instalacja i konfiguracja to jest dosłownie kilka minut. Jedna komenda, tunel wstaje, działa i nie ma żadnego problemu z tym, żeby sobie to obsługiwać. Co więcej, nawet zauważyłem, że jeśli pracowałem kilka dni z rzędu nad tą wtyczką, to ja po prostu zamykałem laptopa, pakowałem do plecaka, szedłem do domu, następnego dnia przychodziłem, otwierałem laptopa, a ten tunel sam z siebie wstawał, nie trzeba było dosłownie nic robić. Jak tylko komputer miał internet, no to to ten tunel automatycznie był podnoszony i te webhooki mogły sobie działać. No a druga niezaprzeczalna zaleta, no to to, że do takich zastosowań, jakie tutaj wymieniłem w podcaście, jest on zupełnie darmowy, więc nie potrzebujecie też podpinać żadnej karty kredytowej, nic takiego, po prostu w pakiecie free te wszystkie opcje, o których powiedziałem, działają, działają super, więc no nic, tylko korzystać. I tym sposobem dotarliśmy do końca tego odcinka. Ja się czuję trochę dziwnie, nagrywając taki odcinek solowy po tak długiej przerwie, no ale mam nadzieję, że wyszło całkiem spoko. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie mojego podcastu, to zachęcam do zostawienia subskrypcji. I na koniec proszę podzielcie się, jakie wy macie sposoby na pracę z webhookami, jeśli to jest właśnie środowisko lokalne i jak wystawiacie te środowiska lokalne na świat, no bo Ngrok oczywiście nie jest jedyną opcją, ale u mnie działa, że tak powiem, bardzo fajnie się sprawdził i myślę, że nie jeden raz jeszcze u mnie zostanie użyty. W dzisiejszym odcinku to wszystko. Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!